Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy kolejne dwa dema z czwartej płytki CD-ACTION z 96 roku. Postanowiłem właśnie trochę przyspieszyć te filmy, żeby już nie włączać launchera za każdym razem, tylko już być w dobrym miejscu i w dobrym czasie, że tak powiem. Dobra, czyli dzisiaj mamy właśnie PowerSlave oraz Pray for Death. To zaczniemy od instalacji Power Slave'a. Zobaczymy, czy może pójdzie w taki sposób, jeśli nie, no to standardowo Windows Commander i rozpakowanie ręczne. O, tutaj w ogóle wpada w jakąś pętlę. A nie, nawet poszedł. Spoko. Tak na początku to tak trochę wyglądało, jakby właśnie w pętlę wpadł. Dobra, czyli wchodzi na to, że jest gra zainstalowana. Właśnie postaram się z tych filmów wyrzucić takie rzeczy, które nie są, są trochę zbędne. Znaczy cały proces instalacji chciałem pokazać mimo wszystko, bo może to kogoś interesować właśnie, jak to wyglądało, ale jakieś takie włączanie launcherów i tak dalej, to wydaje mi się, że można to raz pokazać, a potem za każdym już razem to nie ma sensu. Dobra, zaczynamy oczywiście od set sound. Czyli tak, Sound Blaster 16 automatycznie. Dalej mamy właśnie Digital Audio Driver. Tutaj też Sound Blaster 16 automatycznie. Ok, powinno być dobrze. To jest tak, on tutaj zakończył już. Więc tak, w międzyczasie zanim wejdziemy do gry, no to zobaczymy sobie, jak to wygląda w CD-ACTION. Czyli mamy właśnie tutaj recenzję. Te numery to jeśli chcecie, to właśnie napiszcie, to wrzucę właśnie w linku, skąd je ściągnąłem. Tak będzie prościej, bo tak mi się właśnie wydaje, żeby pokazywać to całość i zatrzymywać się, to trochę nie ma sensu. Nawet jeśli możecie film zatrzymać tak naprawdę. A możecie mi zawsze właśnie wrzucić jakiś komentarz na ten temat. No, czyli tutaj już trzeba trochę lepszego kompa, bo potrzeba 486DX 108 MB RAMu. To zmienia się właśnie trochę w stosunku do tych poprzednich gier, gdzie poza Quake'iem, który wymagał Pentium, potrzeba było co najmniej DX2 66. Dobra, no to odpalmy tą grę. Może z setupu najpierw. A nie, setup już właśnie robiliśmy. Bo chciałem ustawić sobie klawiszologię, ale to może nie w tym miejscu. Dobra, to zaraz zobaczymy, gdzie tu jest exec. Tutaj był właśnie. Dobra, to spróbujmy stąd.
Okej. PowerSlave. Oficjalna beta. Właśnie zrobiona przez Lobotomy Software. Mhm. No tak trochę jak Doom wygląda, szczerze mówiąc. Volume. Może trochę ciszej. Fajnie, fajnie te menusy wyglądają. Dobra, no to nowa gra. Tutaj możemy chyba wybrać mapę. A wybierzmy może tą pierwszą. Okej, co tutaj? A, tutaj są płuca, które pokazują... A, nie ma sterowania myszką. Które pokazują, jak się czujemy, tak się domyślam. Okej, czyli kontrolem atakujemy. Tutaj możemy się schylić. A, jest, czyli tutaj się skacze tym klawiszem. To chyba pochodnie zapaliłem, bo się jaśniej zrobiło. Chociaż nie, to chyba ten. To chyba po prostu otoczenie. Dobra. Czyli tak tym skaczemy, tym kucamy i tym uderzamy. Okej. Nie no, fajnie, fajnie gra wygląda. No szkoda, że nie mogę robić strafe'ów, albo może one gdzieś są, ale... No nic, zagramy chwilę bez strafe'ów, to i tak... Wow. Jest woda. Aha, w wodzie nie możemy strzelać oczywiście. A, chyba się utopiłem. <laughs> Jak ja mam stąd wyjść teraz? Zaraz się utopię, zaraz będzie koniec. No taka zdradliwa ta woda jest.
Nie wiem w ogóle, jak stąd wyjść za bardzo, bo tak niby skaczę, ale to nic nie daje. O, dobra, jest. No to nie jest łatwa ta gra. <laughs> Okej. Dobra, czyli no, myślę, że na tym właśnie zakończymy, bo tak chciałem właśnie chwilę pokazać tylko, jak to wygląda. Nie, może nawet do niej wrócę, bo myślę, że potencjał jest, tylko trzeba może trochę bardziej właśnie sterowanie ogarnąć. No ale wygląda spoko. Dobra, przejdziemy sobie właśnie dalej. Okej, czyli to była właśnie beta. Teraz tak dalej, co my tutaj mamy? Dalej mamy Pray for Death. Zobaczymy, czy się uda zainstalować. Wysypie się, czy się nie wysypie? No niestety wysypał się. Dobra, ale tak, domyślam się, że stworzy mi właśnie katalog, tak? Dobra, i to jest tutaj. Czyli standardowo rozpakowujemy. Czy rozpakujemy? Nie wiem, rozpakowywujemy chyba. Tak się chyba mówi. Pray for... Dobra, lecimy. No, instalacja standardowo lekko tylko przyspieszona, żeby zdążyć, znaczy zdążyć, żeby nie zajmowało to zbyt dużo czasu. Tak, tutaj widzę, mamy config. To tak, najpierw spróbujemy sobie właśnie skonfigurować dźwięk, a później zobaczymy, znaczy zobaczymy, co w CD-Action słychać na ten temat. Dobra, to tak, 220, niech będzie pierwszy, tutaj piąty. Ok. I tak, tutaj w CD-Action jest to na stronie 44. Więc tak, tutaj sobie ustawię stronę. I tutaj sobie w OBS-ie przejdę w międzyczasie na drugi ekran. Dobra. Czyli tak. Co to jest w ogóle za gra? A to jest bijatyka chyba jakaś, tak?
Ok, to zobaczymy, jak to wygląda. 486 DX33, czyli ma mniejsze wymagania niż poprzednia gra. 8 MB RAMu. To dobra, to lecimy. Ok, tutaj powinien być gdzieś exec. Tutaj chyba jest. Dobra. Okay, pray for Death. Tylko tak muszę trochę skonfigurować właśnie grabę, bo jest przesunięte oczywiście. Ok, tak powinno być lepiej. O, jest dźwięk z tego, co słyszę. Nawet chyba trochę za głośno. Dobra, to tak opcje, sterowanie. Czyli tak. Takie dziwne sterowanie z TGF i H. Nie widziałem jeszcze czegoś takiego. I później jest Q, W. Mogę to przestawić, czy? Dobra, już nie będę tego ruszał, czyli jest tak. W tym miejscu, potem jest Q, W, A i S. Dobra, czyli QWERTY tylko takie. Tak właśnie jak jest na klawiaturze, no to trochę ciężko się rozeznać. Dobra, grafika. Aha, nie. <laughs> Dobra. Dźwięk, nie. <laughs> Nie. <laughs> No to nie, to nie. Co to jeszcze mamy? Fighters też nie. No to zbyt, zbyt... Aha, kredyty oczywiście. <laughs> Kredyty zawsze. Dobra, to już nie będziemy tego oglądać. Zaczynamy. Niech będzie story mode. Znaczy, domyślam się, że mamy tylko właśnie dwóch do wyboru. A weźmy tego może Anubisa. No, na razie właśnie obczajam.
No tutaj komputer w ogóle mi nie daje mi. <laughs> W Mortal Kombat to lepiej szło. Jeszcze raz. Oj, oj, oj. A kurde, już prawie go miałem. Dobra, to myślę, że to będzie wszystko, nie będę już przedłużał. Powiem szczerze, że nie słyszałem właśnie nigdy o tej bijatyce. A tak to wygląda nawet spoko. Dobra, to dzięki za oglądanie i trzymajcie się, cześć.